Witajcie, drodzy widzowie. Dzisiaj porozmawiamy o sytuacji, która może doprowadzić do sporego stresu: lodówka Samsung pika po wyłączeniu prądu. Wyobraźcie sobie ten scenariusz: nagle zanika prąd, a kiedy wraca, wasza lodówka zaczyna wydawać irytujące piknięcia. Zamiast ciszy, dostajecie alarm, a to ostatnia rzecz, której potrzebujecie, zwłaszcza gdy martwicie się o przechowywaną żywność. Zanim wpadniecie w panikę, spójrzmy na pięć możliwych przyczyn, dla których lodówka Samsung pika po wyłączeniu prądu. Resetowanie ustawień. Po przerwie w dostawie prądu, lodówka może próbować zresetować swoje ustawienia. Piknięcia mogą sygnalizować, że system potrzebuje ponownego ustawienia temperatury lub innych parametrów. Sprawdźcie, czy wyświetlacz lodówki wymaga jakiejś akcji, na przykład ponownego ustawienia temperatury. Drzwi lodówki są otwarte lub źle zamknięte. Często lodówka Samsung pika po wyłączeniu prądu, gdy drzwi są otwarte lub niedomknięte. To prosty problem, który można rozwiązać, dokładnie zamykając drzwi. Czasami uszczelki drzwi mogą się odkształcić, co powoduje, że drzwi nie zamykają się szczelnie. Problem z czujnikiem temperatury. Przerwa w zasilaniu mogła wpłynąć na działanie czujników wewnątrz lodówki. Jeśli czujnik temperatury nie działa prawidłowo, lodówka może nie wiedzieć, że osiągnęła odpowiednią temperaturę i w rezultacie zacznie pikać. W takim przypadku konieczne może być sprawdzenie czujników przez serwisanta. Awaria układu sterującego. Jeśli po przywróceniu zasilania lodówka Samsung pika, może to wskazywać na problem z układem sterującym. W wyniku nagłego odłączenia prądu, elektronika mogła ulec zakłóceniom, co wymaga profesjonalnej naprawy. Problemy z zasilaniem lub gniazdkiem. Czasami problemem może być coś tak prostego, jak niestabilne zasilanie lub problem z gniazdkiem elektrycznym. Jeśli po podłączeniu innych urządzeń do tego samego gniazdka zauważysz problemy, warto sprawdzić instalację elektryczną. Co robić? Na początek sprawdźcie ustawienia lodówki, upewnijcie się, że drzwi są dobrze zamknięte i zresetujcie urządzenie, odłączając je na kilka minut od prądu, a następnie ponownie podłączając. Jeśli po tych krokach lodówka Samsung pika po wyłączeniu prądu, to znak, że czas wezwać serwisanta. Mam nadzieję, że te wskazówki pomogły Wam zrozumieć, co może dziać się z Waszą lodówką po przerwie w zasilaniu. Jeśli chcecie więcej praktycznych porad i rozwiązań, nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału. Dzięki za uwagę i do zobaczenia.